Witajcie moi drodzy, kontynuujemy nasze wywiady. Zaskoczę Was, w jakim ja dzisiaj jestem miejscu. Oczywiście wywiady pod tytułem Poznajmy się, tak? Bo jakby musimy poznać ludzi, którzy, jeszcze raz mówię, bardzo ciężko pracują, są na tapecie, czy w social mediach, wiadomo, bo zajmują jakieś takie ważne stanowiska. Ale chcę Wam pokazać też, że ta praca jest naprawdę trudna i to nie jest takie łatwe. I dlatego robimy te wywiady, żebyście poznali tych ludzi od innej strony, że to są ludzie, którzy mają swoje problemy, którzy mają serce i do nas, do naszej grupy, przynajmniej ja wybieram takie osoby, mają bardzo dużo empatii. Dzisiaj jesteśmy z panem prezesem Aquaparku Wrocław na ulicy Borowskiej 99, pan prezes Grzegorz Kaliszczak. Bardzo pana prezesa witam.
Witam serdecznie, dzień dobry Państwu.
Moi kochani, w asyście, przy okazji powiem, jest moja ukochana Paulinka, która nam tu cały czas asystuje i jest nasza asystentka honorowa. Nie asystentka, tylko ambasadorka honorowa Marta Kozłowska, która generalnie ciągle wspiera, bo jeszcze jakby potrzebuje, moi drodzy, pomocy po tym wypadku, dlatego też potrzebuję pomocy jakby asystentów, ale nie o tym dzisiaj. Bardzo mi miło jeszcze raz, panie prezesie, że zechciał pan przyjąć nas tutaj i udzielić nam wywiadu. Bardzo mnie interesuje na przykład sprawa taka, ponieważ jest to bardzo duży obiekt, przepiękny obiekt. Ja obserwuję to jakby z pozycji no, internetu, tak, bo nie mam jakby póki co na razie możliwości innej. Macie naprawdę przecudowną ofertę, przede wszystkim ofertę dla każdego, od małego do najstarszego, kolorowo, muzycznie. To jest to, co my w fundacji lubimy, tak? Moje pytanie pierwsze, które bym chciała panu zadać, czy prowadzicie państwo taką statystykę, ile osób niepełnosprawnych, ale z różną niepełnosprawnością w miesiącu odwiedza państwa no, obiekty, no bo to można tak nazwać.
Można powiedzieć, że możemy mówić o trzech obiektach. Wychodząc naprzeciw naszym kochanym mieszkańcom, mamy już trzy obiekty, czyli tak jak już tutaj pani mówiła, gdzie siedzimy, Borowska 99, główny obiekt akwaparku i pierwszy, od 17 lat funkcjonujący. Później powstał na ulicy Polnej, czyli na Brochowie drugi obiekt, już satelita mniejszy.
Mhm.
No i teraz niedawno w tamtym roku na wakacje otwarty na Psim Polu, na ulicy Wilanowskiej trzeci obiekt.
Nie powiedzieliśmy jeszcze ostatniego słowa, jak pan prezydent by nam życzył i że tak powiem, czasami nas bardzo prosi, a my bardzo chcemy być bliżej mieszkańców.
Rozwija ci się cały czas po prostu. Z tego, co widać, to...
Będziemy jeszcze przynajmniej o takich dwóch obiektach w różnych częściach Wrocławia myśleć, ale to właśnie sprawia to, co pani powiedziała, że nasza frekwencja rośnie. W tamtym roku osiągnęliśmy ponad 2,5 milion odwiedzin.
No pięknie.
Oczywiście to nie są jednorazowe odwiedziny, tylko wielokrotne. To jest właśnie, przekłada się na to, iż nasz obiekt jest, no nie chcę powiedzieć seksowny przy kamerach, ale jest seksowny. Ludzie do nas chcą wracać, czyli usługi są świadczone bardzo dobrze.
Chcą wracać, więc coś ich na pewno przyciąga.
Jeżeli chodzi o grupę osób niepełnosprawnych, to mamy dla nich specjalną ofertę i to też myślę, że potęguje, że mogę tak z dozą małego, małego ryzyka powiedzieć, że ten obiekt i te dwie nasze satelity odwiedza bardzo dużo osób niepełnosprawnych, czyli się cieszymy, że te osoby są aktywne, oprócz tego, że są zawodowo aktywne, bo też słyszymy o różnych spółkach i miejskich, i niemiejskich, gdzie te osoby są, nie chcę powiedzieć najlepszymi pracownikami, ale są najlepszymi pracownikami.
Są aktywne.
U nas są bardzo dobrymi klientami też. Średnio miesięczne odwiedziny w naszych obiektach w tamtym roku to jest około 400-500 osób miesięcznie przez cały rok.
To jak na naszą grupę muszę panu powiedzieć, że to jest dużo, naprawdę.
Natomiast dużo to jest w wakacje, kiedy przychodzi około 1200-1500 osób w jednym miesiącu.
O, proszę.
Także to trzeba już zaznaczyć.
Może tak przerwę, przepraszam bardzo panu prezesowi. Byłoby nas na pewno więcej, tylko my niestety jesteśmy specyficzną grupą, która ma pewne opory, tak? Opory typu, nie wiem, nie rozbiorę się, nie wejdę, nie pokażę się, bo ludzie się będą patrzeć, tak? Moi drodzy, chciałam wam powiedzieć, że ja jeżdżę na tego typu obiekty. Korzystam z basenu i naprawdę wierzcie mi, że ludzie dzisiaj zupełnie zmienili jakby podejście do nas, nawet wręcz przeciwnie, bo chcą pomagać i nie ma złych spojrzeń. To chciałam wam powiedzieć. Także bardzo proszę kontynuować.
To potwierdzam, to co pani powiedziała, nie ma złych spojrzeń. Drugą grupą, którą też bardzo się cieszymy, że oni z nas skorzystają, to są grupy seniorskie i oni się nie wstydzą. Także, szanowni państwo, zapraszam serdecznie i państwa do naszego obiektu, bo tutaj są wakacje przez cały rok i naprawdę tolerancja jest bardzo duża i każdy się cieszy tą radością, po którą tutaj przychodzi.
Bardzo dużo, tak.
Myślę, że większość ludzi dlatego do nas wraca i ta frekwencja z roku do roku około 10-15% wzrasta, bo to nam jeszcze nie miałem roku tych 7 lat, kiedy jestem tutaj prezesem, że frekwencja spadła.
Wzrasta. No to super.
Ciągle nam wzrasta. Ja nie wiem, kiedy jest ten sufit i się tego boję. Natomiast dlatego chcemy budować nowe lokalizacje, żeby Wrocław, który kocha rekreację, kocha sport, kocha Spotkania, bo tutaj grupy seniorskie to naprawdę przychodzą tu po to, żeby się spotykać.
Miasto spotkań, jakby nie było, tak. Tak, porozmawiać.
Proszę mi wierzyć, że jak tylko pandemia się skończyła i nasz obiekt był otwarty, jako ostatni, jeden z ostatnich, bo akurat te obiekty były jako jedne ostatnie otwierane, natomiast pierwsza grupa, która tutaj przyszła, to były seniorzy. I to już stali w kolejce za 15 ósma przed otwarciem o 8 obiektu. Ja podchodzę do tych ludzi, szanowni, bo mamy taką kilka osób takich stałych klientek naszych codziennych i mówię, szanowna pani, pani się nie boi, pandemia dopiero. Czy ja mam w domu być niewolnikiem, czy tutaj dobrze się czuć u was?
Dokładnie. Świetne podejście.
I to jest świetne podejście. Tak.
I wie pan, teraz jak miałam grupę właśnie osób seniorów, tak, panie, pięknie sobie mówiły i mówiły tylko o tym, a trochę woda była za zimna, a kiedyś była cieplejsza, a tego, ale tak generalnie zadowolone, takie po prostu w podskokach nawet, czyli kondycja, tak, to też bardzo dużo jednak znaczy i my, kochani, powinniśmy korzystać, powinniśmy ćwiczyć, powinniśmy pływać, bo naprawdę pływanie jest zbawienne dla nas i tak jak obiekty są dostosowane, jest winda, pan prezes wcześniej mówił. Nie ma czegoś takiego, że przyjeżdżamy sami, bo nie przyjeżdżamy sami, przyjeżdżamy z asystentami, którzy nam też mogą pomóc i chodzi o to nasze dobro, w związku z tym korzystajmy. Panie prezesie, czy w ogóle współpracujecie Państwo z jakimiś NGO-sami? Czy macie jakieś projekty? Czy ktoś się w ogóle do Was kiedyś zgłosił z jakimś takim stricte poważnym projektem, gdzie można by było coś, powiedzmy, zrobić takiego fajnego dla tej grupy?
To niestety nikt się do nas nie zgłosił.
Czyli ja będę pierwsza.
Pani jest pierwszą i się cieszymy, że w końcu przebrnęliśmy ten pierwsza, tak, to jest najtrudniejszy, tak.
<laughs> Pierwsze lody, tak, czy tam pierwsze koty za płoty i tak dalej. Okej.
Natomiast na dzień dzisiejszy my rozmawiamy z dwoma NGO-sami właśnie, jeżeli chodzi o grupy osób niepełnosprawnych, bo chcielibyśmy zrobić taki audyt na naszych obiektach i znowu będziemy pierwsi w Polsce, żeby uzyskać taki w cudzysłowie certyfikat, że ten obiekt jest przyjazny dla osób niepełnosprawnych i spełnia wszystkie wymagania, bo to, że pewne wymagania, które są przewidziane prawem, bo jesteśmy obiektem publicznym, zgodnie z prawem budowlanym projekt, który zostaje wykonany i później został zrealizowany, musi spełniać wymogi też dla osób niepełnosprawnych.
Tak, tak,
Oczywiście to wszystko jest robione.
tak.
Natomiast chcielibyśmy, żeby ten obiekt był jeszcze przyjazny, bo to, co jest prawo, to jest prawo, a my nie chcemy być na lewo, tylko przyjaźni.
Tak bardziej do przodu. Mhm.
W związku z powyższym wykonujemy wszystkie rzeczy, które są prawnie Obowiązki musimy spełnić, ale chcemy, żeby był jeszcze przyjazny i teraz właśnie rozmawiamy z dwoma organizacjami, które, państwa organizacjami, które, że tak powiem, certyfikują lub pomagają, rozmawiają.
Mhm.
Natomiast to, co pani powiedziała, może czas rozpocząć procedurę współpracy z organizacjami, które by mogły robić jakieś projekty. Oczywiście nie w każdej chwili jesteśmy natychmiast ten projekt wykonać, no bo tak jest, bo wiecie Państwo sami, że ten obiekt jest też obiektem żyjącym.
To znaczy się zaczynamy od audytu na pewno, bo wtedy zobaczymy co i jak.
Oczywiście ta frekwencja, ona nie jest płaska, ale w pewnych obszarach roku jest bardzo wysoka lub średnia. W związku z powyższym pewne okresy no z reguły będą zarezerwowane, bo będzie taka masa ludzi. No w tamtym roku był rekord 14 100 odwiedzin w jeden dzień. To jest takie małe, właściwie średnie miasteczko, które do nas przyszło, które obsłużyliśmy, które wyszło i rano obiekt był czysty, gotowy, bez żadnej bakterii, bez żadnych zepsutych rzeczy.
Mhm.
Oczywiście czasami jakieś uszczerbki, urwany kran, urwana słuchawka z prysznica się zdarzają, bo jak w domu i pewne procedury też obowiązują, także ja tutaj też od razu przepraszam gorąco wszystkich, którzy no czasami przychodzą zdenerwowani, że coś jest nie tak w akwaparku, no ale ten obiekt jednorazowo przyjmuje 5000 ludzi i my musimy też podejmować decyzje, te, które są najważniejsze, a później
To jak w domu, także dokładnie. No ale można to zgłosić. Czyli przeszliśmy do następnego pytania, jakby, że borykacie się Państwo też z problemami, tak?
tak jest, borykamy się z problemami, jeżeli chodzi o jakby sprawy techniczne, sprawy dla nas priorytetem jest czysta woda, nieskazitelna, ponieważ sanepid nas dwa razy w tygodniu w sezonie, że tak powiem, odwiedza i pilnuje ten obiekt, bo jest to obiekt bardzo, że tak powiem, wielki i taki priorytetowy dla naszego sanepidu, a my chcemy spełnić wszystkie wymagi, a nie, tutaj nigdy nie ma jakichś nieporozumień.
Mhm. No oczywiście.
Chcemy, żeby te 5, a za chwilę 10, 12 tysięcy, 15 tysięcy było ludzi zadowolonych, najedzonych, czyli to jest następna duża jakby gałąź naszej działalności, która tutaj produkujemy.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ale jeżeli chodzi o osoby niepełnosprawne, no pewnych rzeczy nie jesteśmy w stanie przeskoczyć. Główne takie jakby zarzuty lub nieporozumienia, które są między nami a naszymi gośćmi, to są, że dokument został w domu osoby niepełnosprawnej i pewne rzeczy nie jesteśmy w stanie zweryfikować, chociaż widzimy.
Mhm. Mhm. Mhm.
Szanowni Państwo, staramy się zawsze wychodzić naprzeciw tej grupy, natomiast może się czasami wydawać, że nie wpuścimy za darmo, bo zgodnie z naszym regulaminem osoba niepełnosprawna, który ma ten najwyższy stopień niepełnosprawności, z opiekunem wchodzi za darmo.
Tej grupie, tak, tej grupie. Mhm. Mhm.
Jeżeli takiego dokumentu osoba ta nie ma, no to niestety nie możemy tej osoby wpuścić za darmo. I tutaj jakby troszeczkę...
A spotkaliście się już Państwo z takim problemem, tak?
A mamy takie sytuacje, tak, no bo pani jest na wózku, Ja nie chcę sprawdzać, dlaczego ta pani jest na wózku, mi jest bardzo przykro, czy pan, ale no dokument no, obligujący w Polsce jest taki, jaki jest i my, no, ten nasz regulamin tego obiektu dla tej grupy, które znowu ma bardzo preferencyjne ceny, bo cena biletu to jest w granicach 60% ceny normalnego biletu, czyli a druga osoba, opiekun tej osoby wchodzi za darmo.
Mhm. Mhm, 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 mhm.
Czyli uważam, że to są bardzo preferencyjne ceny, jeżeli chodzi o nasz obiekt.
Oczywiście.
No musimy spełniać pewne rzeczy. Szanujemy się, bo my szanujemy państwa prawa, ale bardzo prosimy przeczytać regulamin i dostosować się do tego, żeby później po prostu pierwszy efekt wejścia nie był negatywny.
Nie no, szanujmy się nawzajem. Dokładnie. Mhm. A oprócz tych właśnie problemów, o których Pan mówi, czyli weryfikacji jakby, czy generalnie macie Państwo dużo skarg na tą tak zwaną dostępność, o której się teraz, no niestety, powtarza jak mantrę?
No to takim...
W takich czasach, kochani, żyjemy, gdzie wymagana jest ta dostępność. Czy jakby już nie mówię o tym, że oczywiście coś się może popsuć, tylko czy macie Państwo jakieś dużo skarg, albo w ogóle nie macie, albo to są pojedyncze jakieś, że na przykład nie ma, nie wiem, jakiegoś przycisku czy czegoś.
Znaczy, to znowu wychodzi z funkcjonowania tego obiektu i z ilości odwiedzin na tym obiekcie. Mamy pojedyncze oczywiście skargi, bo statystycznie przy ilości 2,5 miliona, no musi być, jak nie ma skarg, no to bym powiedział, że jestem wariatem i wszystkich uszczęśliwiłem, a to chyba jedna osoba na świecie mogłaby zrobić, czyli Jezus Chrystus, który nas zbawił.
Nie może być 100%. Tak, tak, dokładnie, dokładnie. Jest to nierealne i tak, jest to nierealne i dokładnie.
W każdym bądź razie mamy pewne takie dwie grupy pojedynczych skarg, że na przykład osoby niepełnosprawne na wózku sobie życzą wejść do sauny. No, szanowni Państwo, też bardzo nam przykro, ale sauna ma od 100 do 130 stopni temperatury. Jeżeli tak na wózku taka osoba by wjechała, to by uległa poparzeniu. W związku z powyższym my dbamy o Was, bo jesteście naszymi klientami, a o każdego klienta dbamy tak samo, ale szanujmy nasze zdrowie i szanujmy zdrowie też innych ludzi, którzy korzystają z tego obiektu.
Dobrze, hipotetycznie, przepraszam, że przerwę, panie prezesie, hipotetycznie.
Także
Ja przychodzę, jestem niepełnosprawna, tak? Mąż może mnie wnieść bez wózka, ale, jest ale.
tak jest.
Czy wózek zostaje?
Wózek zostaje na strefie ogólnodostępnej, bo tam może być.
Dobrze, dokładnie, tylko że jesteśmy osobami z różnymi też chorobami towarzyszącymi. Czy was to jakby obliguje do tego, że jakby się coś stało, to wy za to odpowiadacie, czy my odpowiadamy, że wiem, że na przykład mam, nie wiem, tendencję do schorzeń serca albo że padaczkowe czy coś, ale mimo wszystko wchodzę do tej sauny, coś tam się dzieje, I jak to wygląda od strony prawnej?
To jeżeli chodzi o...
Bo z ludźmi jest różnie.
To od razu chciałbym tutaj zdementować. Szanowni Państwo, znowu odnoszę do regulaminu.
Nie? Mhm. Regulamin.
Regulamin akwaparku jest ogólnie dostępny na naszej stronie i właśnie wszystkie schorzenia, które Państwo macie i kupując bilet wstępu i wchodząc na ten bilet do naszego obiektu, wchodzicie na swoją odpowiedzialność, swoje ryzyko, bo my nie jesteśmy, tutaj to nie jest punkt medyczny, żebyśmy najpierw Państwa byli w stanie przebadać i dopiero wpuścić tu czy tam.
Wchodzimy na własną odpowiedzialność. Dokładnie. Przepraszam bardzo, że tak jakby pytam, bo były takie też u mnie, tak, u mnie też były takie zapytania.
Ale to bardzo dobrze, bo to trzeba wytłumaczyć tak.
Ja już nie powiem, że nawet było zapytanie, czy może do basenu wejść osoba zapampersowana. Kochani, sami sobie odpowiedzcie, tak? Po prostu naprawdę, no, po prostu musicie sobie sami odpowiedzieć na to pytanie, bo jakby nie wchodzimy w tego typu polemikę, gdyż jest to bardzo indywidualne i to już nikt wam na to nie odpowie. Mówię przy okazji dlatego, że były takie zapytania. Panie prezesie, bardzo mi miło, ale tak jak mówię, proszę bardzo.
To jeszcze, jak mogę jedno słowo, bo mieliśmy też taki przypadek, że była osoba niewidoma z psem, która jest ze swoim, że tak powiem, przyjacielem, ale on ją wszędzie prowadzi.
Mhm. No, rozumiem, tak, tak, tak.
I tutaj chciałem powiedzieć, że też się przygotowujemy, bo nawet dla tej jednej osoby będziemy się starać teraz zrobić kojec dla tego psa. Oczywiście pies nie wejdzie na obiekt, ale jeżeli ta osoba będzie miała swojego, oprócz tego przewodnika, który będzie mógł korzystać z tej i pomagać tej osobie na naszym obiekcie, to ta osoba też wejdzie, a pies będzie, czy tam zwierzę, no przeważnie to jest pies jednak, będzie bardzo dobrze zaopiekowany.
Mhm, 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 mhm. Zaopiekowany,
Oczywiście jeszcze tego nie udało nam się zrealizować, dopiero się przygotowujemy, ale też się myślimy, żeby właśnie, żeby znowu otworzyć horyzont kolejnym osobom, które chciałyby, ale nie mogą tu jeszcze być i przebywać.
ale myślicie o tym. No pięknie. Mhm. Większą dostępność.
Ale to, co pani mówi, ale najpierw bym bardzo prosił, zanim będzie krytyka, żebyście Państwo się popatrzyli z drugiej strony i ze swojej strony, z lekarzem po pierwsze, z opiekunem, który też Państwa bardzo dobrze zna, no i troszeczkę z własnym sumieniem, co możecie, co chcecie, a co tak naprawdę można zrealizować.
Rozmowa. Mhm, tak. Dokładnie. Bardzo dziękuję, panie prezesie.
Dziękuję serdecznie.
Bardzo dziękuję, moi drodzy. Dowiedzieliście się na pewno w tym krótkim wywiadzie dużo i myślę, że jest czas na taką refleksję, gdyż jeśli chcemy zrobić coś z sobą, ze swoim zdrowiem, chcemy się czuć dobrze, to po prostu korzystajmy z tego, co nam miasto oferuje, bo szukanie dziury w dziurze, to sami wiecie, że jestem przeciwna, ale jeśli się coś takiego zdarzy, bo jakby obligują nas pewne sprawy, przepisy, tak samo jak pana prezesa, jednego czy drugiego obiektu, to są Komórki w danym obiekcie, gdzie można po prostu przyjść i porozmawiać. Nawet jeśli potrzebujecie, to złóżcie skargę, ale błagam Was, nie wywalajcie tego od razu na social mediach. Tym akcentem, kochani, pozdrawiam Was serdecznie z przepięknego obiektu akwaparku przy ulicy Borowskiej. Dziękujemy bardzo, panie prezesie. Z nami jeszcze raz powtarzam, był pan prezes zarządu, pan Grzegorz Kaliszczak.
Bardzo dziękuję, pozdrawiam.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję serdecznie i zapraszam serdecznie wszystkich do nas.
Dziękujemy bardzo.